Czy w Rosji zostało jeszcze jakieś dno, w które może uderzyć autorytarna władza, czy już dawno przebiła wszelkie możliwe skale absurdu? Takie trudne, a zarazem bardzo niewygodne pytania pojawiają się w głowie po przeczytaniu książki Dmitrija Głuchowskiego My. Kronika upadku, wydanej przez wydawnictwo Insignis. Ten złożony z esejów obejmujących lata dwa tysiące dwunasty do dwa tysiące dwudziestego trzeciego zbiór nie tylko trafia, trafnie diagnozuje obecną rosyjską rzeczywistość, ale też próbuje dociec, gdzie i kiedy Rosja skręciła w tak niebezpieczną stronę. Głuchowski, twórca słynnego uniwersum Metro, uwielbiam, uwielbiam i gry, i książki, tym razem nie bawi się w dystopię. Opowiada o faktach, które pokazują, że prawdziwa rzeczywistość bywa również przerażająca, co fikcja literacka. Autor przeprowadza nas przez najważniejsze wydarzenia z rosyjskiej sceny politycznej i społecznej ostatniej dekady, odsłaniając, jak reżim Putina krok po kroku ograniczał wolność słowa i spinał wszystkie instytucje, łącznie z cerkwią, do jednego wozu. Wszystko po to, by władza mogła trwać. W tych esejach pojawi się temat ustawy o ochronie dzieci przed informacjami zagrażającymi e, ich zdrowiu i rozwojowi. Jednego z narzędzi do wprowadzenia cenzury i blokowania serwisów społecznościowych. Głuchowski pokazuje też stopniowe podporządkowanie się, podporządkowywanie sobie cerkwi, gdzie część hierarchów wspiera coraz ostrzejsze prawo o obrazie uczuć religijnych, z czego skorzystano choćby w sprawie przeciwko zespołowi Pussy Riot. Kolejne rozdziały opisują aneksję Krymu w dwa tysiące czternastym roku, wsparcie dla separatystów w Donbasie, polityczne zabójstwa, które w rosyjskiej rzeczywistości, nie ukrywajmy, nie wywołują już powszechnego oburzenia, bo społeczeństwo jest najwyraźniej znużone i zastraszone. Głuchowski ujawnia, jak reżim przez lata opierał się na podsycaniu zazdrości wobec Zachodu i jednocześnie budowaniu mitu wstawania z kolan. A wszystko przy pomocy manipulacji sondażami i kontrolowanego przekazu w mediach, manipulowanego przekazu w mediach. Z dalszych stron wyłania się też obraz kraju, w którym zmiany konstytucji, ta z roku dwa tysiące dwudziestego, mają służyć tylko temu, żeby Putin mógł pozostać przy władzy jeszcze dłużej. Autor przypomina też o otruciu Aleksieja Nawalnego, o kulisach koncentracji wojsk przy granicy z Ukrainą, o ostatecznym wybuchu wojny w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Wskazuje tu na wieloletnią manipulację informacją, zacieraniem granicy między prawdą a propagandą oraz stopniowe znieczulenie obywateli na kolejne ograniczenia wolności. Jednym z najbardziej przejmujących fragmentów jest przywołanie statystyk pokazujących liczbę aresztowanych za antywojenne protesty czy za dyskryminację armii. Władza sprawia wrażenie, jakby chciała rozłożyć odpowiedzialność za wojnę na całe społeczeństwo, jednocześnie wzmacniając mechanizmy represji i cenzury. Głuchowski nie owija w bawełnę. Jest rozczarowany postawą wielu Rosjan, którzy nawet jeśli nie popierają Putina, wolą siedzieć cicho i nie narażać się na konsekwencje.
Książkę wieńczy esej o czerwcowym buncie Jewgenija Prigożyna, który pokazuje, że i w obrębie samego Kremla narasta chaos i niepewność, a nimb nieomylnego przywódcy Putina zaczyna się sypać. Ta perspektywa, spo-, ta perspektywa, spojrzenie z końca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku czyni My, Kroniki Upadku czymś więcej niż zapisem faktów. To przejmujący dokument o tym, jak działają propaganda, autorytaryzm i brak społecznej odwagi. Największą siłą tej książki jest bezkompromisowy styl Głuchowskiego, który wytyka błędy nie tylko ludziom władzy, ale też zwykłym obywatelom przyzwyczajającym się, przyzwalającym, e, no, przyzwyczajającym się do takich rządów. E, czytając te eseje można czuć złość, frustrację, e, najpierw na Putina i jego ludzi, potem też na resztę społeczeństwa, które często woli milczeć i nie angażować się w protesty. Ta gorzka nuta sprzyja refleksji nad tym, jak łatwo zamienić życie w koszmar, kiedy propaganda i strach przejmują kontrolę nad całym krajem. Głuchowski operuje prostym, dosadnym językiem, dzięki czemu nawet polityczne wątki czyta się bez poczucia przytłoczenia, szczególnie że to jest zupełnie obcy kraj dla nas. Może bliski kulturowo, ale politycznie odległy. Zebrane tu teksty układają się w mozaikę, która przedstawia Rosję na równi pochyłej. Pytanie tylko, czy to już całkowita katastrofa, czy może jest jeszcze szansa na podniesienie się z tego upadku, zawrócenie z nad przepaści. Odpowiedzi wprost nie ma, ale trudno przejść obojętnie obok wniosków, do których autor nas prowadzi. Jeżeli szukacie książki, która pomoże Wam lepiej zrozumieć to, co dzieje się w dzisiejszej Rosji, a jednocześnie wywoła w Was prawdziwe emocje i zmusi do głębszej refleksji o świecie, My, Kroniki Upadku to pozycja obowiązkowa. Czytając te eseje ma się wrażenie oglądania reportażu z pierwszej linii frontu. Tyle, że tym frontem jest tu codzienne życie w kraju, który miota się między imperialną przeszłością a niepewną przyszłością. Głuchowski pokazuje, że nie trzeba wymyślać dystopii. Wystarczy przyjrzeć się rzeczywistości i mieć dość odwagi, by o niej opowiedzieć.